Cześć, ja jestem Aram, a Ty słuchasz Zdrowego ze Wschodu, podcastu o dietetyce, zdrowym odżywianiu i psychologii wokół jedzenia. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym wtorkowym odcinku. Dzisiaj zaczynamy nowy sezon, nową playlistę, nową serię odcinków Zdrowego ze Wschodu, bo odłożymy na jakiś czas na bok ym, te aspekty psychologiczne kręcące się wokół jedzenia, a zaczniemy bardziej tak typowo, typowo dietetycznie rozmawiać. Pierwszym odcinkiem będzie, czy naprawdę nie powinniśmy jeść po osiemnastej. Także zapraszam do słuchania. Wydaje mi się, że jest to jedno z najczęściej powtarzanych takich haseł w dietetyce popularnej. Nie jedz po osiemnastej, bo wszystko pójdzie w boczki. Ale czy naprawdę nasz organizm, że tak powiem, zamyka kuchnię punkt osiemnasta? Skąd tak naprawdę wzięło się to przekonanie, że nie powinniśmy jeść w ogóle po tej osiemnastej? I czy ma jakiekolwiek oparcie, powiedzmy, w nauce? Ten mit pochodzi z czasów, gdy popularne były bardzo uproszczone podejścia do odchudzania, tak? W dwudziestym wieku, głównie w krajach zachodnich, wtedy dietetycy propagowali takie hasło jak jedz do osiemnastej, a potem nic, jako sposób na utratę wagi. Trochę z nauki, trochę z wygody. Wtedy ludzie mieli wcześniejsze godziny snu. Jedzenie wieczorne było często kojarzone z brakiem ruchu, tak, bo wieczorem już tylko siedzisz, jedzeniem z nudów, stresu czy emocji i wybieraniem bardziej kalorycznych przekąsek, tak, chipsy, ciasto, takie kolacje właśnie fast foodowe. Dlatego zaczęto mówić, że jedzenie po osiemnastej sprzyja tyciu, tak, ale jest to trochę spłaszczenie tematu, które nie bierze pod uwagę wielu, wielu ważnych czynników. Z naukowego punktu widzenia twój organizm nie ma zegarka kuchennego, tak? Nie działa jak jakiś sklep, który zamyka się o osiemnastej. To, czy jak przytyjesz, zależy od całkowitej ilości kalorii w ciągu doby, od jakości jedzenia, od rytmu dobowego, ale zaraz o tym więcej powiemy, od twojej aktywności fizycznej, od gospodarki hormonalnej i metabolizmu, tak? A nie od godziny na zegarku. Możesz jeść kolację o dwudziestej i chudnąć, i możesz jeść o dziewiętnastej trzydzieści i tyć. Wszystko zależy od tego, co i ile jesz. Wracając do tego rytmu dobowego, ten rytm dobowy ma znaczenie, tak? To prawda, nasz organizm ma wewnętrzny zegar biologiczny, tak zwany ten rytm okołodobowy, i wieczorem metabolizm nieco zwalnia.
Organizm trochę gorzej radzi sobie z cukrami. E, trawienie może być mniej efektywne, tak? Dlatego bardzo obfite i ciężkostrawne kolacje tuż przed snem mogą wpływać negatywnie na jakość snu, na poziom cukru we krwi, na, na regenerację, ale no właśnie to nie znaczy, że trzeba kończyć jedzenie o tej osiemnastej. To znaczy warto jeść właśnie kolację lekko godzinę, dwie godziny przed snem, ale nie nic po osiemnastej. Kiedy warto jeść później? No, są osoby, dla których późna kolacja no to jest naturalny rytm, tak? Nie ma w, nie ma w tym nic złego. Osoby trenujące wieczorem, którzy po prostu potrzebują uzupełnienia energii po wysiłku, osoby pracujące zmianowo lub do późna, to w ich przypadku niejedzenie po osiemnastej byłoby wręcz niezdrowe i sprzeczne z potrzebami organizmu. To teraz z drugiej strony, kiedy nie jedz po osiemnastej może mieć sens, to może pomóc w niektórych przypadkach, ale właśnie nie z powodu magii godziny, tylko jako takie narzędzie porządkowania rytmu dnia. Na przykład u osób, które wieczorem objadają się z nudów, w celach wyregulowania nawyków, na przykład yy, wprowadzanie postu przerywanego, jako granica, po której nie sięga się już po przekąski, ale można na przykład jeść jakąś leciutką kolację, tak, jakieś kanapki. Czyli raczej jako taki element struktury, ale nie taka y, zasadnicza reguła. To, co naprawdę ma znaczenie, jest to przede wszystkim słuchanie sygnałów głodu i sytości, a nie wierzenie w bezmyślenie po prostu z zamkniętymi oczami tego, że nie je powinniśmy jeść po osiemnastej. Regularność i jakość posiłków, tak? Regularność też jest bardzo ważna, żeby jeść po prostu co dwie, trzy, cztery godziny, maksymalnie, maksymalnie, żeby było pięć godzin przerwy między posiłkami. Jakość tych posiłków, tak? Bo to jest przede wszystkim, żeby jeść rzeczywiście urozmaicone, zróżnicowane posiłki, kolorowe, pełne składników odżywczych, składników pokarmowych. To, co nasz organizm przede wszystkim potrzebuje, a nie, że godzina osiemnasta już kończymy jeść, nawet jak jesteśmy głodni, nawet jak nie jedliśmy przez trzy godziny, jest już osiemnasta, nasz organizm już jest zamknięty. <laughs> To, co naprawdę ma znaczenie, jest to również unikanie przejadania się tuż przed snem, bo to również zaburza metabolizm, sprzyja tyciu, tak? Również ważne jest to, żeby dopasować rytm jedzenia do trybu życia, tak? No, powinniśmy zaplanować posiłki, kiedy mamy ten dzień zabiegany, mamy dzień zajęty, wiemy, że od tej, do tej godziny no, nie mamy możliwości wyjścia i jedzenia, dlatego przygotowujemy małe przekąski do pracy, ale takie przekąski nie w postaci jakiś baton, który ma pełno cukru, pełno węglowodanów i pełno tam tłuszczu i dwa gramy białka, tylko rzeczywiście takie przekąski typu jogurt z owocem, jakiś zdrowy shake, nie wiem, mleko, truskawki, płatki owsiane, masło orzechowe. Również jest ważne to, żeby mieć dobre relacje z jedzeniem, tak? Bez lęku, bez presji, bez sztywnych zakazów. Jeśli chcecie trochę więcej o tym posłuchać, polecam moje poprzednie odcinki, w których mówię jakby bardziej o jedzeniu, ale o aspekcie psychologicznym. Podsumowanie: nie, nie ma uniwersalnej potrzeby, żeby przestawać jeść o osiemnastej. Jest to mit po prostu, który uprościł temat zdrowego jedzenia do jednej godziny na zegarku, tak? Tymczasem rzeczywistość jest bardziej złożona i bardziej ludzka, że tak powiem. Zamiast pytać, czy mogę jeść po osiemnastej, warto zapytać, dlaczego chcę jeść teraz? Czy jestem głodny? Co mi służy? Takim luźnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Bardzo, bardzo Ci dziękuję, że byłeś tutaj ze mną. Mam nadzieję, że Ci się ten odcinek spodobał. Jeśli tak, to polecam zostawić obserwację, subskrypcję, napisz jakiś komentarz, jeśli nurtuje Cię jakieś pytanie. Tymczasem my się widzimy za tydzień we wtorek o godzinie dziewiętnastej, kiedy wezmę pod lupę coś, co wydaje się zdrowe, niewinne, wręcz oczywiste. Soki owocowe. Czyli czy to jest samo zdrowie, czy jest to tylko mit. Także słyszymy się za tydzień i pa.